Dziś chcę pokazać Wam prosty, ale niezwykle skuteczny trik na pomidory i nie tylko. To zabieg, który stosuję w ogrodzie od lat i który wiele razy ratował moje rośliny. Jego głównym składnikiem jest samo mleko. Tak, dobrze słyszałeś. Mleko, które wszyscy mamy w lodówce, może zdziałać cuda w ogrodzie. Wapń zawarty w mleku jest niezbędny dla roślin i pomaga zapobiegać uciążliwemu problemowi, jakim są czarne plamy na spodzie pomidorów, tak zwana sucha zgnilizna wierzchołkowa. Ponadto mleko ma właściwości przeciwgrzybicze, to znaczy zapobiega chorobom liści takim jak mączniak prawdziwy, który występuje w okresach gorących i wilgotnych. Mleko wzmacnia również rośliny i pomaga im lepiej opierać się chorobom i stresowi cieplnemu. Teraz pokażę Wam, jak przygotować roztwór mleka do oprysku, m.in. pomidorów. Do oprysku potrzebne będzie surowe, niepasteryzowane mleko. Mam tutaj litr świeżego mleka i potrzebuję jeszcze 9 litrów wody. Najlepiej użyć deszczówki, ale jeśli nie mamy deszczówki, można użyć wody z kranu, pozostawionej na dobę, a przynajmniej na noc. Wlej litr mleka do 9 litrów wody. Do silniejszego działania można użyć również mniejszej ilości wody, na przykład 1 litr mleka na 4 litry wody. Ja zawsze używam 1 litra mleka na 9 litrów wody. Do tego roztworu można dodać także łyżeczkę jodyny. Jodyna nie jest obowiązkowa, ale ma działanie antyseptyczne i zwalcza grzyby, bakterie na liściach i w glebie. Wymieszaj litr mleka z 9 litrami wody. Przelej do opryskiwacza i spryskaj dokładnie liście. Opryskiwania należy wykonywać wcześnie rano lub wieczorem, aby uniknąć oparzeń słonecznych. Roztwór można również stosować poprzez podlewanie roślin. Wlać bezpośrednio u nasady roślin ilość od pół litra do 1 litra, w zależności od wielkości rośliny. Jeśli rośliny są małe, użyj 250 ml. W tym przypadku podlewamy rano lub wieczorem, aby roztwór miał czas na wniknięcie w glebę i nie wyparował zbyt szybko.
Oprysk dolistny wykonuje się raz na 7-10 dni w okresach deszczowych i gorących. Metoda ta jest w 100% naturalna, nie wpływa na smak pomidorów i innych opryskiwanych warzyw oraz nie pozostawia niebezpiecznych śladów na owocach. Uwaga! Nie należy używać samego mleka bez wody, ponieważ może ono fermentować na powierzchni roślin i przyciągać owady. Postępuj zgodnie z proporcją 1 do 9. I gotowe. Prosty, naturalny, tani i bardzo skuteczny trik dla naszych ogrodów. Jeśli spodobała Ci się ta porada, polub film, zasubskrybuj kanał, kliknij dzwoneczek i napisz mi w komentarzach, czy kiedykolwiek stosowałeś mleko na rośliny lub jakie inne naturalne sztuczki wykorzystujesz w ogrodzie.